Już? To wszystko?
Jestem.
Ej, fajny mi film podesłałeś. Siema.
No co, nie wolno. Lubię, to nagrywam.
Ale nie o tym gadamy.
No. No właśnie.
A ty masz laptop?
No.
Aha. Aha. Spoko.
I dlatego mam tak mało FPS-ów.
Aha. Ej. Czujesz mnie. Czujesz mnie.
No.
Iwa. Blowek.
Ale nie, on Eri fajnie nagrywa, fajnie to wychodzi, tylko nie ma intra, co powinien mieć.
Tamek LPL. Pixy. Moderniak.
Ja też nikomu nie zajumałem.
Dzieci wojny. Justyna Mikoła. Paweł. Adele Vevo. UEFA TV. Lemon Records. Izak Live. Wiśnia. Figas. Perapi. Jackie.pl. Pan Śmietanka.
Neymar i 4-2.
Pan Pudyń. Pazer. No, subskrypcja Emeralda. Jak wywołać psot Windows 7.
Eryk Kosek, ty tak samo jesteś znany youtuber. Ty masz z 5 subów, serio? Ja mam 12. Ma więcej od ciebie, ja mam 12. <laughs>
Tak. Dlaczego?
Dając mi suba.
A, i mnie też możesz przy okazji.
Okej.
Powiedz, że twoi ulubieni przyjaciele też nagrywają na YouTubie i możesz ich wspomóc ich, dając im suba.
Okej.
Co ja mam?
Forever Friends.
A może akurat jesteśmy jego przyjaciółmi?
Nikt nie mówił, że jesteś moim przyjacielem.
No ale jestem, nie?
Nie wie.
Jesteś moim, bardzo mnie lubisz. Kto by mnie nie lubił?
Lubię ciebie. <laughs> Nie, nie lubię ciebie. <laughs> Poczekaj, lubię twoją matkę.
O, ty, a Erik Głosek jej nie lubi. Jej, hat-trick Messiego.
Znany youtuber. Emeralt.
Emerald. <laughs>
Zarabiasz? Filmów? Aha.
Ale, a to miało być niepubliczne.
<laughs>
To miało być...
Ej, ten to był dobry.
Wow, ty też reklamujesz Frapsa. Przynajmniej po...
Dlaczego?
Wiem. Za 2 grosze, co możesz kupić?
Ale ty jesteś śmieszny.
Ja?
Nie. <laughs> Erik Josek. Bo ma krakowanego Frapsa. Nie, ty też jesteś śmieszny, jak patrzę po twoich postach.
Nie, jestem śmieszny. Jak Jasiu Dąbrowski.
<laughs> Poczekaj, poczekaj. Czekaj. Podanie na moderatora. Link do Facebooka. Dlaczego ona podesłała swój... O, ja mam jedną wiadomość. Od kogo?
Ale ty masz bana.
Nie, na Facebooku.
A.
Na Facebooku jestem.
Też.
Aha. Stacja SBANK.pl. <laughs> Typowy lisu. Co typowy lis?
No bo to jest jego Facebook. Zobacz, on podał swój Facebook. Prawie 18. O, to fajnie.
Lel?